Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu.
Panie, pospiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Zbawicielu wszystkich ludzi,
Przyjmij śpiewy pełne żalu, zmiłuj się nad nami, Panie, przebacz ufającym Tobie.
zmiłuj
Pradawnego wroga moce zniweczyłeś swoim krzyżem, który stał się znakiem wiary na wyznawców Twoich czole.
Już na zawsze nas uwolnij z panowania zła i grzechu, aby szatan nie mógł szkodzić odkupionym krwią najświętszą.
Ty ze względu na nas, Jezu, zejść raczyłeś do otchłani i dłużników gorzkiej śmierci obdarzyłeś życiem wiecznym.
Gdy na rozkaz Twój wszechmocny świat osiągnie kres istnienia, znowu przyjdziesz w blasku chwały, by nagrodzić sprawiedliwych.
Ciebie więc prosimy, Chryste, byś uleczył nasze rany. Ty, co z Ojcem Twym i Duchem godzien jesteś uwielbienia. Amen.
Byłem umarły, a oto jestem żyjący na wieki wieków i mam klucze śmierci i otchłani. Chwalcie Boga w Jego świątyni, chwalcie na ogromnym Jego nieboskłonie.
Chwalcie Go za potężne Jego dzieła. Chwalcie za niezmierzoną wielkość Jego.
Chwalcie Go dźwiękiem rogu, chwalcie na harfie i cytrze.
Chwalcie Go bębnem i tańcem. Chwalcie na strunach i flecie.
Chwalcie Go na dźwięcznych cymbałach, chwalcie na cymbałach brzęczących. Wszystko, co żyje, niech chwali Pana.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Byłem umarły, a oto jestem żyjący na wieki wieków i mam klucze śmierci i otchłani.
Chodźcie, powróćmy do Pana. On nas zranił, On też uleczy, On to nas pobił, On rany zawiąże. Po dwóch dniach przywróci nam życie, a dnia trzeciego nas dźwignie i żyć będziemy w Jego obecności.
Dla nas Chrystus stał się posłuszny aż do śmierci, a była to śmierć na krzyżu. Dla nas Chrystus stał Posłuszny aż do śmierci, a była to śmierć na krzyżu.
Dlatego Bóg wywyższył go ponad wszystko i dał mu imię, które jest ponad wszelkie imię.
Dla nas Chrystus stał się posłuszny aż do śmierci, a była to śmierć na krzyżu.
Ratuj nas, Zbawicielu świata.
Ty nas odkupiłeś przez krzyż i krew swoją. Pomagaj nam, Panie nasz Boże. Błogosławiony Pan Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił.
I wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida,
Jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków,
że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą.
że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze.
Na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu Abrahamowi.
Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani służyć Mu będziemy bez trwogi.
Pobożności i sprawiedliwości przed Po wszystkie dni nasze.
A Ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi.
Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów.
Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce.
By oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Ratuj nas, Zbawicielu świata, Ty nas odkupiłeś przez krzyż i krew swoją. Pomagaj nam, Panie nasz Boże.
Ze szczerą pobożnością uwielbiajmy naszego Odkupiciela, który za nas został umęczony i pogrzebany, aby powstać z martwych. Zanośmy do Niego pokorne błagania.
Wołajmy do Pana: Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste nasz Zbawicielu, to Ty zechciałeś, aby Twoja bolejąca matka stała pod krzyżem i przeżywała Twe złożenie do grobu. Daj, abyśmy w naszych codziennych cierpieniach, cierpieniach naszych bliskich, w chorobach, udrękach, byli zawsze uczestnikami Twojej męki. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste nasz Panie, Ty jako ziarno wrzucone w ziemię przyniosłeś nam owoc życia Bożego. Błagamy Cię, spraw, abyśmy umierali dla grzechu każdego dnia naszego życia, a w ten sposób, abyśmy powstawali z martwych wraz z Tobą dla Boga Ojca w niebie.
Panie, zmiłuj się nad nami. Nasz pasterzu, Chryste Panie, Ty spoczywając w grobie, pozostałeś ukryty dla wszystkich. Naucz nas miłować nasze życie ukryte z Tobą w Ojcu. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, nowy Adamie, Ty zstąpiłeś do krainy umarłych, aby uwolnić z więzienia śmierci sprawiedliwych, którzy od początku świata byli tam zatrzymani. Spraw, aby wszyscy, którzy leżą w grobie grzechów, usłyszeli dzisiaj Twój głos i powstali do życia w chwale. W sposób szczególny otaczamy naszymi prośbami pokornymi dusze w czyśćcu cierpiące w tę wielką sobotę. Uwolnij je, Panie, z niewoli czyśćca i daj radować się wieczną światłością w Twojej obecności. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, Synu Boga żywego, przez chrzest święty, również i my zostaliśmy pogrzebani razem z Tobą. Pomóż nam upodobnić się do Ciebie w zmartwychwstaniu i postępować każdego dnia w nowe życie. Panie, zmiłuj się nad nami. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie pozwól, abyśmy byli kuszeni, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący, wieczny Boże, Twój jednorodzony Syn został złożony w grobie i wyszedł z niego pełen chwały. Pokornie błagamy, spraw, abyśmy wierni, Twoi wierni, którzy przez chrzest uczestniczymy w Jego śmierci, dzięki Jego zmartwychwstaniu osiągnęli radość życia wiecznego, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen.
Adorujemy Cię, nasz Panie, obecny w Najświętszym Sakramencie, obecny w grobie. Adorujemy i chwalimy za wszelkie łaski, które otrzymaliśmy w naszym życiu. Bądź z nami. Pozwól nam przeżyć tę Wielką Sobotę pięknie i blisko Ciebie, byśmy odnowili się, by nasze życie się przemieniło. Pozwól, by te wszystkie spotkania, które będą się odbywały z okazji świąt, spotkania rodzinne, najbliższych, były dla nas wszystkich bezpieczne, byśmy nie przenosili zarazy, ale byśmy przenosili dobrą nowinę i Twoje orędzie o Twoim, Panie, zmartwychwstaniu. Siostry i bracia, zapraszam Was dzisiaj na wspólną wieczorną, uroczystą Wigilię Paschalną, którą rozpoczniemy od poświęcenia ognia, który zostanie wskrzeszony z pustego grobu Jezusa Chrystusa. Jest to nawiązanie do tej starej, bardzo starej tradycji, która jest kontynuowana w Jerozolimie, kiedy to właśnie w Wielką Sobotę patriarcha jerozolimski wchodzi do pustego grobu naszego Pana Jezusa Chrystusa i przed wiekami modląc się o dary Ducha Świętego, o ogień Boży, otrzymał ten ogień żywy, od którego odpalono i zaświecono pochodnie i świece w całej bazylice. I ten cud powtarza się każdego roku. Pan sam daje nam w ten sposób znak, że On jest światłem świata, On jest naszym światłem, On jest dawcą tego Bożego światła.
I to Boże światło będzie, o to Boże światło będziemy dzisiaj prosić na początku liturgii, kiedy z pustego grobu wskrzesimy również ogień, od którego zostaną zapalony, zostanie zapalony paschał, a potem zostaną zapalone również nasze świece, przy których wysłuchamy przy zapalonych świecach i paschale piękne orędzie wielkanocne, wesel, pełne radości i wesela. Zapraszam Was, byśmy wspólnie razem uczestniczyli w tej dzisiejszej wieczornej uroczystości Wigilii Paschalnej. Rozpoczynamy o godzinie dwudziestej.